Serdecznie witam w kolejnym poranku z Biblią. Fragment Bożego Słowa, który dziś rozpocznie ten poranek, to Ewangelia Mateusza, 6 rozdział i wiersz 33. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. I jeszcze list świętego Pawła do Rzymian, 11 rozdział i 36 wiersz. Albowiem z Niego i przez Niego i ku Niemu jest wszystko. Jemu niech będzie chwała na wieki. Amen. Mowa oczywiście o naszym Panu Jezusie Chrystusie. Bez prawdziwej, szczerej i głębokiej miłości do Boga Twoje priorytety są ustawione niewłaściwie. To właśnie miłość do Boga kształtuje Twoje uczucia, priorytety i zainteresowania. Postawienie Boga na pierwszym miejscu oznacza, że wszystko inne ustawia się na właściwym miejscu lub znika z życia. Stawiaj Boga na pierwszym miejscu wtedy, gdy przeżywasz szczęście, ale również wtedy, gdy piętrzą się trudności, opowiadając Mu o tym. W trudnościach pamiętaj, że czasem wydarzenia, które nam się nie podobają, są częścią Bożego planu, który prowadzi do czegoś lepszego. Powszechne jest stwierdzenie chrześcijan: stawiam Boga na pierwszym miejscu. Takie wyrażenie jest tak często używane, że może stać się chrześcijańskim frazesem. Układamy nasze plany, budżety i relacje zgodnie z określonymi ludzkimi wartościami. Stawianie Boga na pierwszym miejscu nadaje Mu najwyższą wartość nad wszystkimi innymi sprawami. To Bóg jest główną postacią w naszym życiu i centralną we wszystkim, co robimy i o czym myślimy. Gdy postanawiamy postawić Boga na pierwszym miejscu, określamy, że On jest ważniejszy niż ktokolwiek inny i cokolwiek innego w naszym życiu. Jego słowo jest bardziej wartościowe niż jakiekolwiek inne przesłanie, a Jego wola jest ważniejsza niż nasza własna. Stawianie Boga na pierwszym miejscu oznacza, że jesteśmy całkowicie zaangażowani w naszą relację z Nim. Że wszystko, co mamy i wszystko, kim jesteśmy, jest Jemu oddane i poddane i niczego nie trzymamy dla siebie.
Stawianie Boga na pierwszym miejscu oznacza, że podążamy śladami Jezusa Chrystusa. Kiedy postawisz Boga prawdziwie na pierwszym miejscu, będziesz wyróżniać się od reszty świata. Będziesz z radością i pasją wypełniać Bożą wolę w twoim życiu. Będziesz w cierpliwości i wytrwale brał swój krzyż każdego dnia i posłusznie szedł śladami Jezusa Chrystusa. Postawić Boga na pierwszym miejscu w życiu duchowym i cielesnym to oddać Jemu wszystko, co najlepsze, wszystko, co najcenniejsze, wszystko, co najszczersze, a nie resztki i omieciny, które nam zbywają. Niestety, większa część ludzi na ziemi tak właśnie traktuje Stwórcę i Pana wszystkiego. Ponieważ brak miłości Bożej, brak poznania prawdziwych Bożych wartości w ich sercach i duchowa śmierć, w której wciąż jeszcze są pogrążeni, powoduje, że Bóg nie jest w centrum. Tylko prawdziwy, nowonarodzony chrześcijanin we wszystkich rzeczach ufa Bogu. Jest Mu posłuszny i kocha Boga ponad wszystkie inne, ponieważ wie, że z Niego i przez Niego i ku Niemu jest wszystko. Jeżeli Bóg nie będzie naszą zasadą i fundamentem życia, jeżeli w nas nie będzie miłości do Boga i poszanowania Jego woli i praw, w nasze życie łatwo wkradnie się bałagan i grzech oraz kłamstwo, które będzie tolerowane i akceptowane, prowadząc do grzesznego stylu życia. Właśnie utrata Boga jako priorytetu prowadzi do akceptacji aborcji, eutanazji, antykoncepcji, ideologię gender i LGBT, rozwody, życie w konkubinacie i inne grzechy. Biblia wzywa nas, abyśmy stawiali Królestwo Niebieskie na pierwszym miejscu. Stawiać Boga i Jego Królestwo na pierwszym miejscu to także oddawać Jemu i tylko Jemu chwałę. Możesz chwalić Boga, demonstrując chrześcijańską etykę pracy i poczucie obowiązku. Możesz chwalić Boga tym, jak traktujesz swoich rodziców i rodzinę. Możesz chwalić Boga, przestrzegając Jego prawa. Możesz chwalić Boga, występując przeciwko niesprawiedliwości i grzechowi. Możesz chwalić Boga, nie uprawiając rozpusty. Możesz tak właśnie żyć, ponieważ stawiasz Boga ponad wszystko. A stawianie Boga na pierwszym miejscu oznacza postępowanie tak, jak On by chciał w każdej sytuacji. Bóg na pierwszym miejscu oznacza patrzenie na wszystko, co robisz z Jego perspektywy i robienie wszystkiego w sposób zgodny z Jego naturą i Jego wolą. Jego natura jest dobra, kochająca, czysta, miła i mądra. Więc i ja to, co robię, jest dobre, kochające, czyste, miłe i mądre. Kiedy stawiamy Boga na pierwszym miejscu, to nasze życiowe decyzje oparte są na relacji z Duchem Świętym, który poprowadzi nas zawsze we właściwym kierunku.
Gdy stawiamy Boga na pierwszym miejscu w naszym życiu, przypominamy sobie o Jego suwerenności i wierności. Bóg zapewnia nas, że gdy powierzymy nasze plany i decyzje Jemu, interweniuje i wypełnia swoją doskonałą wolę w naszym życiu. Priorytetowe traktowanie Boga w naszym życiu wpływa na podejmowanie decyzji poprzez dostosowywanie naszych wyborów do Jego woli, poprzez poszukiwanie Jego mądrości i zaufanie Jego zaopatrzeniu. Gdy postępujemy zgodnie z zasadą stawiania Boga na pierwszym miejscu we wszystkim, co robimy, doświadczamy błogosławieństw i jesteśmy świadkami Jego wierności w każdym aspekcie naszego życia. Stawianie Boga na pierwszym miejscu w naszym życiu to fundamentalna zasada w życiu człowieka wiernego Bogu. Kiedy stawiamy naszą relację z Nim ponad wszystkie inne, otwieramy się na mnóstwo błogosławieństw i korzyści, które płyną z dostosowania naszej woli do Bożego celu względem nas. Kiedy uczynisz Boga centrum swojego życia i przedłożysz Jego wolę ponad wszystko inne, otworzysz się na doświadczenia głębokiego poczucia pokoju i właściwego celu Twojego życia, jakim jest Królestwo Boże. Koncentrując się najpierw na Bogu, dostosowujesz się do Jego doskonałego planu dla swojego życia, co przyniesie bez wątpienia poczucie radości, spełnienia i szczęścia, które nie może być znalezione gdzie indziej. Zaniedbywanie stawiania Boga na pierwszym miejscu z pewnością prowadzi do poczucia pustki, braku kierunku i niezadowolenia i frustracji. Taka postawa rujnuje relacje z Bogiem, a co za tym idzie, nasz duchowy rozwój. Zapamiętajmy, kiedy Bóg jest na pierwszym miejscu, wówczas wszystko jest na miejscu właściwym. Pytanie na koniec. Na którym miejscu twojego życia stawiasz Boga? Od tego zależy, czy będziesz żył wiecznie z Nim, czy będziesz egzystował wiecznie w miejscu płaczu i niekończącego się nigdy bólu i cierpienia. Podejmij właściwą decyzję już dzisiaj. Nie zwlekaj, bo nie wiesz, kiedy będziesz musiał odejść stąd. Niech to słowo powoduje głęboką zadumę w naszych myślach. A ta zaduma niech prowadzi nas do jedynie właściwej decyzji, abyśmy wszechmocnego, potężnego, pełnego mocy Boga stawiali zawsze na pierwszym miejscu. Niech Bóg was, kochani, błogosławi.